Ja tam nie wchodzę.
A co tobie znów nie pasi?
To jest ciapacki sklep.
Jaki?
Ciapacki. Poznaję po tych wzorkach.
To nie są wzorki, tylko litery arabskie, cepie.
Mój ojciec mówi, że takie litery to język wrogów ojczyzny i naszej religii.
Niech ten twój ojciec się lepiej zajmie tymi swoimi porannymi udarami.
Tu się nie naśmiewaj. To jest poważny problem medyczny.
No jasne, jasne. NFZ powinien wam sraj taśmę refundować.
Przestańcie się kłócić! Nie po to tu przyszliśmy.
No właśnie. A po co?
No, żeby Czesio odzyskał przytomność.
Siemaza, chłopacy, i o czym gadacie? A nie mówiłem, że mu to pomoże?
I nie musimy wchodzić tam do środka.
Ale fajowskie znaczki! <laughs>
Kurde, a już myślałem, że mi się uda.
Nie smęć, tylko właź. Wow! Jakie piękności!
Dobry dzień pięknym panom. Polecam cudne lampy trykotowe. Nie ma plama, nie ma żura.
Pan Abdul?
Abdul Drabiniok z Sosnowca?
Przecież pan robił kebabowe burgery.
No tak, tak, wszystko prawda, ale Czanepit zakazał mnie kebabu. Ja musiał zamienić branżu.
A co to było? Jest tu ktoś?
Terroryści?
Spokojno, to jedynie macura Czekieredzada.
Znowu to samo. Zemglał.
Czekajcie, on zniknął!
Kto?
No, Czesio, nie ma go!
Dajcie jakąś lampę.
Proszę pan, oto lampę.
Faktycznie, zniknął zgniłek.